Siemanko widzowie z 18 odcinka z serii po sąsiedzku. Sąsiad.
Co? A hej.
<laughs> No Jezus. No widzicie sąsiada, nie? Sąsiad już śpi. A dopiero 8:59.
<laughs> Tyle roboty dzisiaj.
<laughs>
I po prostu.
On już zrobił milion robót, a dopiero 9:00. No ale jak spać można w dzień? No po prostu nie wytrzymię. Mokro na tych polach! No nie wierzę, no. Dławi się, harka.
Co ci się drawi? Dławi.
A, Ursus.
Spamuję telefon Marioli, żeby mi śniadanie zrobiła. Bombardiro, krokodilo, tralala. Nasza paczka klepu, burno pipe. Tu nie wyciągamy brudu, Wartenga. Nie będę śpiewać, bo jeszcze cię zbanują za to, co powiem.
Nie przesadzajmy, ale sąsiad też musi się zahamować, bo sąsiad... Ja nie wiem, co sąsiadowi jest. Dzisiaj jedyne, co dostałem, to unsuba. Już jutro będą takie filmy, że...
Nasza paczka klepu, burn vibe. Tu nie wyciągamy brudu, Wartenga. Co tak u sąsiada szczyka? Krzyżu cię łupie.
A! <laughs> Nie, myszka mi się zacięła i stuka cały czas.
<laughs>
<laughs>
Nasza paczka klapupu, random vibe. Właśnie. Muszę ziemniaki w glebę dać.
O kurde. A ja skończyłem uprawy!
A może sąsiad by kupił takiego Matadora? Matadora.
Dobrze wiem, co się z nim stało, więc nie muszę go kupywać. Sąsiad zapomniał właśnie chyba o tym, że ja wiem, co się stało. No widzowie, co ja robię. Jak to dojedzie do domu, to się zdenerwie.
Co sąsiad robi?
To się zdenerwie. To normalnie ja nie wiem, co sobie zrobię, jak to dojedzie do domu, widzowie.
A co dojedzie?
A zaraz zobaczysz.
Nasza paczka klapupu, random vibe. Jak wakacje Santa Cruz. Gruz.
Widzowie, zobaczycie.
Co?
A nic już.
Sąsiad wypadek zrobił.
Nie, jak widzowie to trwali do tego czasu, to wiedzą, co się stało. A w sumie to jest trzecia minuta, więc na pewno to już trwali.
No chyba, że ma takich widzów, że cię nie lubią.
Nie no, ja mam raczej widzów, którzy mnie lubią.
Ja jestem twoim widzem i cię nie lubię.
O, to na pewno nie. To czemu w ogóle ze mną nagrywasz?
Bo cię nie lubię.
Bo lubisz psuć moje filmy, okej.
<laughs> Nie no, lubię cię. Nagrywam, bo mi kazałeś.
Co?
Zmusiłeś. Zmusiłeś mnie do tego. Sąsiad przyjechał do mnie i zaczął mnie, wiecie co robić. Na dy.
Widzowie, dzwońcie na policję, że on takie skargi on robi.
Skargi jak skargi, ale...
Jak tak można, sąsiad, kłamać? Jeżeli tak cię rodzice nauczyli w domu, to okej.
A ci ja kłamię.
Nie! Aktualnie wiesz, co robisz? Mówisz prawdę. No nie mówisz prawdy. Masakra z tobą, sąsiad.
Z tobą.
Nie jest to śmieszne w ogóle.
Żeby sąsiad w ogóle, jak będzie siadł jarę, to żeby sąsiad przypadkiem pszenicy nie zasiał. Bo ci nie wyjdzie.
Jak nie wyjdzie mi pszenica na jarych? Co ty takie gadasz za głupoty? Umiesz w rolnictwo czy nie?
Nie.
<laughs> No widzę właśnie.
Lepiej niż ty.
Mhm.
Czyli pierwszy raz używam tych bron. Pierwszy raz. I ututujemy.
<laughs> Widzowie, wiecie co mogę ogłosić? Że w kolejnym odcinku o to pole będzie moje. Mhm.
A jakaś taka kosiarka będzie moja.
Kosiarka, tak zwana kombajn, będzie kosiła ten jęczmień.
Nie. W następnym odcinku mogę wam zdradzić, że kosiarka kuchny nowej generacji będzie moja.
<laughs> A fundusze?
Fundusze?
Bo ja to od znajomego pożyczę.
A ja to już wpłaciłem całe pieniądze za to, tylko muszą sprowadzić ją do Polski.
Muszą sprowadzić.
No.
Ja to sobie od znajomego widzowie pożyczę. Wiecie jak to bywa. Jak są znajomi fajni, to pożyczają.
Tu się ja ci wykosiłem pole, przypominam.
Spójrzmy na gospodarstwo tego osobnika.
Jest ładniejsze niż twoje.
<laughs> Widzowie mogą ocenić. Ja się nie obrażę, jak napiszą, że jest nieładne. Bo mi niepotrzebne, żeby było ładne. Niepotrzebne to, żeby na nim coś robić.
Słyszałem zgrzyta, jak sąsiad o ten. No wysiadaj!
No to po co wysiadałeś? Na jakiego grzyba, no?
No bo słyszałem zgrzyta, jak żeś ten <laughs> rozkładał rurę. Nie pal go, bo jeszcze więcej smaru wyprysnie. A to tak nie...
Pomiędzy uszczelki, okej.
Nie, bo tam uszczelek nie ma, one są zepsute.
<laughs> Co?
Nie widzisz, jak dymi na czarno.
No w sumie to dymi.
Ej, po co się jaki wypadek się stał? Szybko! Auto w auto wjechało!
Gdzie? O, żeż ty! To jest miniaturka na kolejny film. Sąsiad stanie obok nich.
<laughs> Kucnę sobie nawet.
Już. O, Matunio. Nic wam się nie stało? A w sumie po co ja pytam? Raczej nic.
To są tylko boty.
O, przerobiły mnie brony.
<laughs> Przerobiły cię brony. Tak już to padło się przerobiło.
Dobra, przyszykujemy sobie kombajn na jutro. Na kolejny odcinek, a nie na jutro.
A co ty na jutro już żniwa robisz?
Na kolejny odcinek będą żniwa, bo ja obok kupuję pole. Muszę zobaczyć, czy na pewno nic tutaj nie jest, bo to pole jest większe od moich wszystkich trzech.
A.
W sumie? Może i takie same, ale i tak wolę tego.
Bo ty będziesz mieć żniwa soja. To jest soja.
To jest jęczmień, ty.
Które ty pole w końcu kupujesz?
A idź.
80 kupujesz.
To kupuję.
A.
O Jezu, nie wziąłem Ursusa z środka drogi.
Ja myślałem, że dziewiątkę kupujesz.
Ajaj. To nie przetrafiłby ten kombajn tej soi. Przecież by się zakrztusił i by było koniec. Zapchałby się. A w sumie.
Ale się korek robi, sąsiedzie.
Widzowie, ile to ten... Jak to się w tę grajetka gra, nie? <laughs> Dobra, zamknięte. Ten silnik ładny, świece są. Wszystko jest, ale...
<laughs> Trudno, żeby nie było świec.
A skąd wiesz? Może odpala znów na iskrę.
Na blaszkę.
<laughs> No. Jeszcze taka blaszka tam wsadzona jest i będzie dopiero jaja, że ja też mam kombajn podobny do twojego. Jeszcze od tego samego sprzedawcy.
A może... <laughs>
Nie, no ja miałem od którego sprzedawcy? Ej, ja też miałem od tego sprzedawcy.
To lepiej zobacz, czy blaszki nie ma.
Ale nie, świece są, to znaczy, że jest git.
A u mnie też są świece, a jest blaszka.
Ale paska nie ma.
No a masz pasek?
No. No oczywiście, że mam i to podwójny.
O matko.
Tak bym miał gruchotnąć, to na pewno tylko jeden.
A przecież ty mi też zakładałeś pasek.
No i się nie dało go właśnie naciągnąć. Nie dało się takiego paska. Ja nie wiem, to...
No to trzeba go rozgrzać wodą.
Robiłem! Jaką wodą? Zapalniczką.
Nie, gorącą wodą, wrzącą.
To się roztopi.
Nie.
Widzowie, ten odcinek będzie aż za kyry utyky i. Dzięki za oglądanie.
Czemu aż za krótki?
Naura, sąsiad.
Pa?
Pa!